Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć, że mam na swoim kanale nowy format. Format ten nazywa się Odpowiedzi na pytania. Żeby otrzymać odpowiedź na swoje pytania, pisz komentarz pod filmikami zarządzanie i planowanie czasem. Postaram się odpowiedzieć na pytanie. Także jeżeli mam doświadczenie związane z Twoim pytaniem, postaram się podzielić się także moim doświadczeniem i postarać się odpowiedzieć na Twoje pytanie. Odpowiadam na pytania tylko te, które są związane z tematem kanału. Odpowiedzi będą w oddzielnym liście odtwarzania, także zawsze łatwo zdążysz ich znaleźć. Odpowiedzi będą zapisywane każdą niedzielę i wideo z odpowiedzią będą w czasie niedzieli. Na przykład zapisuję wideo na tydzień w niedzielę i odpowiedź na Twoje pytania będę w ciągu niedzieli. Na przykład poniedziałek, wtorek, środę albo sobotę.